Czy kiedykolwiek usłyszałaś, że masz deficyt uwagi, że jesteś nadwrażliwa? Te słowa sugerują brak, sugerują, że czegoś masz za mało, czyli uwagi, albo czegoś masz za dużo, czyli emocji. Sugerują, że odbiegasz od tak zwanej normy, czymkolwiek ona jest. A ja chciałam Ci powiedzieć, że nie masz zaburzeń, dlatego zapraszam Ciebie serdecznie do obejrzenia tego filmu, jeśli jesteś kobietą, która choć raz tak o sobie pomyślała, poczuła albo usłyszała to od innych. Jesteś kobietą nieliniową i dziś chciałabym Ci opowiedzieć, jak to wszystko wygląda w kontekście kobiecego biznesu. Te etykiety są tylko opisem objawów widzianych z zewnątrz, ale nie oddają tego, nie odzwierciedlają tego, co dzieje się wewnątrz Ciebie, wewnątrz Twojego umysłu. W świecie biznesu i rozwoju osobistego te nazwy nam nie tylko nie służą, ale wręcz nam umniejszają. One gaszą nas, nasz potencjał, zamykają w klatce, w której nie tylko nie rozumiemy, ale tak naprawdę nie możemy żyć, nie potrafimy żyć. Ciężko jest w niej po prostu funkcjonować. Dlatego dzisiaj w tym filmie chcę Ci zaproponować inną perspektywę i nowy język. Język, który opisuje Twój potencjał, a nie Twoje problemy, braki czy deficyty. Chcę Ci wyjaśnić, kim tak naprawdę jesteś. Ja nazywam się Roksana Wachnik i uczę kobiety, takie jak Ty, takie jak ja, kobiety nieliniowe, jak zamienić swój tak zwany chaos, swoją intensywność, wszystko to, co być może do tej pory uważałaś za właśnie swoje wady, swoje deficyty, czyli po prostu swoją naturę w dochodowy biznes. Zapraszam serdecznie. Dlatego dzisiaj w tym filmie chcę Ci zaproponować inną perspektywę i nowy język. Język, który opisuje Twój potencjał, a nie Twoje problemy, braki czy deficyty. Chcę Ci wyjaśnić, kim tak naprawdę jesteś. Ja nazywam się Roksana Wachnik i uczę kobiety, takie jak Ty, takie jak ja, kobiety nieliniowe, jak zamienić swój tak zwany chaos, swoją intensywność, wszystko to, co być może do tej pory uważałaś za właśnie swoje wady, swoje deficyty, czyli po prostu swoją naturę w dochodowy biznes. Zapraszam serdecznie. Tak więc popatrz na to proszę z tej perspektywy. To nie jest brak uwagi, to jest nieregulowana intensywność. To nie jest brak uwagi, to brak filtrów, czyli wysoka percepcja. Neurotypowy mózg ma strażniczkę, która mówi: ty wchodzisz do ważnej myśli, a ty nie. Do metki, która drapie cię na plecach, do emocji koleżanki, do szumu lodówki.
Twój mózg nie ma strażniczki, wpuszcza wszystko naraz. To dlatego jesteś wykończona, bo przetwarzasz 100 razy więcej danych na sekundę niż inni. Kolejna ważna kwestia w tym temacie to nadpobudliwość wewnętrzna. U chłopców ADHD widać, bo biegają po klasie. To jest taki obraz książkowy, oczywiście bardzo ogólny, ale dla porównania. U kobiet ADHD jest zinternalizowane. Co to znaczy? To znaczy, że Twoje ciało może siedzieć nieruchomo, bo nauczyłaś się być grzeczna, ale w Twojej głowie trwa wyścig Formuły 1. Masz natłok myśli, ciągłe analizowanie, wewnętrzne dialogi, piosenka w tle i jeszcze 3 strategie biznesowe naraz, prawda? To jest ta mgła i zmęczenie. Twój silnik pracuje na wysokich obrotach, na luzie. Co dalej? A dalej pojawia nam się dysforia wrażliwości na odrzucenie, czyli RSD, Rejection Sensitive Dysphoria. Dysforia to jest coś przeciwnego do euforii. Może często słyszałaś, że masz grubą skórę. I tak dalej, i tak dalej, ale ty nie masz grubej skóry. Czujesz odrzucenie, czujesz krytykę, nawet tą wyimaginowaną, tą, która tylko i wyłącznie powstaje w twojej głowie, bo ty to potrafisz świetnie. Wyobrażać sobie wszystko doskonale, bardzo szczegółowo, dużo intensywniej, dużo mocniej, tak jakby to było rzeczywistością, prawda? A więc czujesz odrzucenie, krytykę, nawet tą wyobrażoną tylko i wyłącznie lub porażkę jako fizyczny ból. Najczęściej pojawia się to na przykład jako ucisk w klatce albo w gardle. I to nie jest histeria. To system nerwowy, który nie ma hamulców dla emocji. Odczuwasz emocje i rozpacz w skali 10 na 10. Czas. Dla ciebie jest albo teraz, albo nie teraz. Nie ma nic pomiędzy. Dlaczego? Dlatego, że ty nie masz poczucia czasu liniowego. Nie czujesz czasu liniowo. Ty nie wiesz, czy minęło 5 minut, czy minęło 20 minut, czy minęły 2 godziny. Jestem przekonana, że to znasz. Dlatego właśnie jesteś kobietą nieliniową, dlatego tak jesteśmy nazywane. Dla ciebie istnieje tylko teraz, kiedy masz hiperfokus i robisz to, co masz do zrobienia. W tym hiperfokusie najczęściej, albo nie teraz, czyli wszystko inne, co odkładasz w nieskończoność. Dla ciebie są tylko dwa czasy. Teraz, nie teraz. To dlatego tak trudno ci planować w kalendarzu, bo twój mózg, on nie widzi przyszłego wtorku. On czuje tylko to, co pali go w rękach właśnie w tej chwili.
Co mamy tu jeszcze? Mamy tu jeszcze paraliż wykonawczy. Paraliż wykonawczy, a nie lenistwo. I teraz pomyśl, przypomnij sobie, jak wiele razy słyszałaś, czułaś, myślałaś o sobie, tak byłaś nazywana, że jesteś leniwa. To nie jest lenistwo, to jest ten moment, kiedy wiesz, co masz zrobić. Chcesz to zrobić. Może nawet bardzo chcesz, ale fizycznie nie możesz wstać z łóżka. Nie możesz się podnieść czasami. I dla osób patrzących z boku, dla osób, których to nie dotyczy, jest to wręcz czasami niezrozumiałe. Ale ty sama najpierw musisz dać sobie zrozumienie, żeby inni też mogli zrozumieć ciebie. To nie jest brak chęci, to jest awaria twojego zapłonu. Masz Ferrari, piękne czerwone, albo w innym kolorze. Masz paliwo, bo ty masz tą potężną energię, ale kluczyk się zaciął. To wynika z braku dopaminy. Nie jesteś leniwa, jesteś chemicznie odcięta od napędu. I w tej chwili możesz myśleć, że przecież, ale ja jestem zorganizowana, świetnie zorganizowana, mam czysty dom, mam sukcesy i tak dalej. Ja też. Tak miałam, tak mam, tylko że kiedyś tego nie rozumiałam. Dlaczego? Dlaczego tak jest? Dlaczego możesz teraz tak myśleć? To jest prawda, ale dlatego, że właśnie u kobiet ADHD to mistrzostwo w maskowaniu. To uśmiechanie się na spotkaniu, podczas gdy w środku walczysz, żeby nie wybuchnąć, bo metka od bluzki drapie cię w plecy. A jeszcze ktoś mlaska przy stole. Znasz to, prawda? To niezdolność do tolerowania niesprawiedliwości, która każe ci zmieniać świat, nawet gdy nie masz siły. To nie jest choroba, to jest wysoka wrażliwość połączona z wysoką inteligencją. To jest mieszanka wybuchowa, z którą trzeba nauczyć się żyć, zamiast ją gasić. Trzeba zrozumieć, dlaczego tak jest i co możesz z tym zrobić, żeby z tego korzystać, żeby zacząć po prostu żyć w zgodzie ze sobą, ze swoją biologią, ze swoją naturą, bo taka po prostu jesteś. I teraz posłuchaj proszę tego, co powiem dalej, bo to najczęściej dotyczy właśnie kobiet ambitnych, liderek, które dają radę, ale w środku płoną. I tutaj chciałabym Ci opowiedzieć o pierwszej, najważniejszej rzeczy, o maskowaniu. To jest kamuflaż doskonały. To jest właśnie ten powód, dla którego nikt Ci nie wierzy, gdy mówisz, że masz chaos w głowie, gdy jesteś wykończona i nie wiesz dlaczego. Kobiety są socjalizowane do bycia grzecznymi, dlatego latami uczysz się naśladować normalnych. Patrzysz, jak inni siedzą, jak planują, jak reagują i kopiujesz to. Sczytujesz wszystko perfekcyjnie, już od dziecka. Uczysz się wszystkimi zmysłami jak naśladować tych innych. I po prostu to kopiujesz. Potrafisz się wpasować idealnie we wszystko. To jest jak ciągłe granie jakiejś, nie twojej, ale jakiejś roli na scenie. W pracy jesteś perfekcyjna, zorganizowana, bo masz system obronny, a po powrocie do domu zjadasz się psychicznie. Kolejna typowa cecha dla kobiet neuroatypowych, która czyni z nich świetne liderki, ale też dość często wpędza je w kłopoty, to nadwrażliwość na niesprawiedliwość. Ty po prostu nie potrafisz, mówiąc kolokwialnie, olać, kiedy komuś dzieje się krzywda. Kiedy system, znów używając kolokwializmu, jest głupi, albo kiedy ktoś kłamie. Inni ci mówią, daj spokój, tak już jest, ale ty nie możesz, ciebie to fizycznie boli. To dlatego właśnie chcesz robić rewolucję, chcesz prowadzić swój biznes, swoje życie zgodnie ze swoją misją, a nie tylko zarabiać kasę, bo twoje Ferrari nie pojedzie, jeśli droga jest nieetyczna. Słyszysz też na pewno często w takich sytuacjach, nie przejmuj się tak, ale ty nie potrafisz. Dlatego właśnie na przykład ja jestem tu dla Was z takim tematem, a nie tworzę tak zwany bezpieczny kurs. Kolejne zjawisko na pewno dobrze Ci znane to zjawisko pustej baterii społecznej, czyli introwersja w ekstrawersji. Wiele kobiet neuroatypowych to tak zwane ambiwertyczki. Co to jest? No na przykład na takim live'ie jak ja tutaj potrafisz być ogniem. W towarzystwie brylujesz. Kochasz ludzi, ale nagle, dosłownie w jednej chwili następuje odcięcie prądu. Musisz wyjść teraz, nie za 5 minut, tylko teraz. Musisz być sama w ciszy, w ciemności. Jeśli ktoś wtedy coś do ciebie mówi, to często odczuwasz agresję. I możesz prowadzić scenę dla 1000 osób. Czuć się w tym jak ryba w wodzie, ale potem musisz poleżeć odpowiedni swój czas w ciszy. I to nie jest kaprys. To jest dla ciebie chłodzenie twojego procesora. I ono jest konieczne. I kiedy ja to wszystko zrozumiałam, przestałam używać słowa zaburzenie. Przestałam patrzeć na to wszystko jak na braki i deficyty. Zaczęłam widzieć mocne strony i potencjał. Dlatego właśnie też korzystam z określenia kobieta nieliniowa. Tak dla podsumowania. Jeszcze raz, dwóch stron tego samego medalu. Co to znaczy? Większość świata myśli linearnie. Krok A, potem B, potem C. Jak po drabinie. Twój umysł działa jak sieć, jak konstelacja gwiazd. Widzisz połączenia tam, gdzie inni widzą chaos. Tworzysz z tego, wyciągasz z tego to, co najważniejsze. Cały obraz. Kiedy wpadasz na pomysł, nie idziesz prostą ścieżką, ty robisz skoki kwantowe. Łączysz fakty z przeszłości, wizję przyszłości i emocje w jedną całość.
Bycie kobietą nieliniową oznacza, że Twoja kreatywność nie ma włącznika i wyłącznika. Ona płynie falami. Dlatego standardowe planery na Tobie nie działają. Teraz spójrzmy na drugą stronę medalu. WWO, czyli wysoka wrażliwość. To słowo kojarzy się z kruchością, z delikatnością i oczywiście, że Ty możesz właśnie być krucha i delikatna. To jest plus. Dlaczego nie? To słowo też kojarzy się z kimś, kto płacze na reklamach i kogo trzeba chronić, ale w tym takim najczęściej negatywnym świetle, rzuca takie negatywne światło. Jest to bardzo często postrzegane jako niekoniecznie coś dobrego, mówiąc tak delikatnie. To jest niepełna, a nawet dość okrojona definicja, bo w biznesie i w życiu ty jesteś kobietą o wysokiej percepcji. Twój układ nerwowy nie jest słaby, on jest po prostu bardziej przepustowy. Wyobraź sobie, że przeciętny człowiek na przykład odbiera świat w jakości HD, a ty go odbierasz w 8K. Widzisz każdy niuans w głosie klienta, wyczuwasz nieszczerość, zanim ktoś się odezwie. Czujesz nastroje w pomieszczeniu, jakby były fizyczną mgłą. To nie jest nadwrażliwość, to jest zbieranie informacji. Twój mózg przetwarza tysiące bodźców więcej na sekundę. Dlatego bywasz zmęczona, dlatego właśnie bywasz przebodźcowana. Czasami bardzo szybko. Nie dlatego, że jesteś leniwa, ale dlatego, że twój procesor przetwarza gigabajty danych, podczas gdy inni przetwarzają na przykład megabajty. A więc często to, co nazywasz wypaleniem czy zjazdem energetycznym, to nic innego jak hamowanie twojej prawdziwej natury. Wysoka percepcja to w biznesie strategiczna intuicja. To dar widzenia rzeczy, zanim one się wydarzą. I kiedy połączymy te dwie cechy, nieliniowość myślenia i wysoką percepcję odczuwania, otrzymujemy mieszankę wybuchową w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Otrzymujemy liderkę, która ma potencjał zmieniać zasady gry. Problem nie leży w tobie. Problem leży w tym, że próbowałaś wciskać swój ekspansywny umysł w sztywne, ciasne ramy, na przykład korporacyjnych zasad czy standardowych strategii biznesowych, marketingowych, jakichkolwiek. To tak, jakbyś próbowała wlać ocean do szklanki. Szklanka pęknie. Dlatego zapraszam Cię, żebyś przestała szukać sposobu na to, by stać się, w cudzysłowie oczywiście, normalną. Jesteś normalna. A ta inna normalność, w którą próbujesz się wcisnąć, ona nie zapłaci Twoich rachunków i nie zmieni świata. Zacznij patrzeć na swoje życie, na siebie przez, jak ja to nazywam, pionowe okno. Przestań patrzeć na boki, na to, co robi konkurencja, czy cokolwiek innego oznaczają dla Ciebie boki. Zacznij patrzeć w górę na swoją wizję i w dół na uziemienie tej wizji w materii. Twoje zyski finansowe, zasięgi, wpływy, czy co tam tylko chcesz, o czym marzysz, to nie jest nagroda, którą dostajesz za bycie jakąś w ramach normalności, którą ktoś próbuje na ciebie nałożyć. To wszystko to jest paliwo, żeby to twoje Ferrari mogło jechać tam, gdzie chcesz. Tam, gdzie ty chcesz dotrzeć. Zapamiętaj proszę jedno, twoja intensywność to nie jest wada. To twoja największa złota cecha, twój potencjał, twój talent. To twoja może być największa przewaga, której po prostu jeszcze nie wyceniłaś, której jeszcze nie zrozumiałaś, nie wiesz, jak z niej korzystać. Dlatego jeśli czujesz się czasem przebodźcowana, chaotyczna albo niezrozumiana, to po prostu weź sobie głęboki oddech i przestań się naprawiać. Zacznij uczyć się obsługi swojego systemu. Twoja nieliniowość to innowacja, twoja percepcja to mądrość. Jesteś kompletna, jesteś pełna. Jeśli czujesz ulgę, słysząc, że nie musisz się naprawiać, możesz zrozumieć i ukierunkować swoją naturę, to zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania tego kanału. Tutaj właśnie rozmawiamy o biznesie i życiu w standardzie wysokiej energii, w standardzie tego wszystkiego, co tutaj dzisiaj wybrzmiało. A jeśli jesteś gotowa na głębszą pracę, jeśli chcesz zrozumieć siebie, swoją naturę, nie tylko zrozumieć, ale nauczyć się, jak z nią żyć, jak wykorzystać to właśnie nie tylko w życiu prywatnym, ale również w życiu biznesowym, w swojej pracy, w biznesie, w rozwoju, to kliknij proszę w link pod opisem tego filmu. Tu znajdziesz miejsce, które stworzyłam dla kobiet takich jak ty, dla kobiet nieliniowych. Tam właśnie uczę Ciebie, jak zamieniać ten Twój piękny chaos, Twoją naturę, to być może co kiedyś, do tej pory, uważałaś za wadę, brak lub deficyt, w Twój błękitny ocean. Ściskam ciepło i do zobaczenia.